Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym krótko przetestować te omawiane niedawno noże składane, jeden z Biedronki, jeden z Lidla, ten za piętnaście złotych, ten za dwadzieścia złotych. No i zobaczcie, jak one sobie poradzą z takimi testami dość typowego użytkowania, jak mocno się stępią, czy nie stanie im się nic katastrofalnego po drodze. Pierwszym moim testem będzie oczywiście cięcie papieru, żeby pokazać, że są w miarę naostrzone, na taką ostrość powiedzmy roboczą plus. Ten z Biedronki nóż jest bardzo miękki, więc nie oczekujemy od niego jakiejś super ostrości utrzymanej po użytkowaniu. No ale jak widzimy, z cięciem papieru nie radzi sobie najgorzej. Nóż z Lidla, z nim jest trochę lepiej, jest trochę twardszy. E, tnie nawet lepiej od tego z Biedronki. E, pierwsze co zrobimy, no to zwykły parakord, bez żadnego problemu. Podobnie bez problemu. Lidlowego udało mi się naostrzyć troszkę lepiej, więc ma taką przewagę z góry. Cięcie sznurka, wiadomo, bardzo typowa czynność, do której się używa noży. E, dlatego myślę, że dla większości użytkowników jest to dość ważne, czy da się taki sznurek przeciąć w jednym ruchu, czy nie trzeba go piłować. Jak widać, oba noże spełniły rolę całkiem dobrze. E, następnie jakiś karton. Karton ma to do siebie, że mocno tępi noże. Użyjemy mniej więcej całej długości krawędzi tnącej. Kolejny, pewnie najbardziej męczący jak na razie test. Mamy jakiś losowy patyk. Zrobię sobie z niego trochę wiórków. Zobaczymy, czy noże za bardzo się nie stępią przy takiej czynności. Nóż z Lidla przeszedł pięćdziesiąt cięć patyka. Teraz pora na nóż z Biedronki. I pięćdziesiąt cięć nożem z Biedronki. Ten taki trochę bardziej płaski, trochę wyższy szlif noża z Lidla dał nam nieco przyjemniejsze doznania w trakcie właśnie tego cięcia. No i przy obu nożach pod koniec właśnie tych pięćdziesięciu cięć poczułem trochę większe opory, więc możliwe, że jakieś tam stępienie mogło nam wystąpić. Z tego powodu ponownie sobie przetestujemy oba noże na karteczce. Najpierw ten z Biedronki. Jak widać, całkiem rozsądny poziom ostrości cały czas utrzymał. Jednak czuć trochę stępienia. Ten z Lidla bez większej różnicy. Oba noże się nieco stępiły, no ale wciąż jakąś ostrość taką roboczą zachowały. Dlatego, żeby je trochę bardziej pomęczyć, teraz wezmę z powrotem ten sam patyk, albo może ten nieco większy. I każdym z noży zrobię pięćdziesiąt ruchów przód, tył.
Oba noże wycięły jakieś tam szczerby w tym patyku. Kolejny test na papierze. Z nożem biedronkowym nie jest wciąż źle. Jakieś drobne tam e, może różnice wyczuwamy. Nóż z Lidla wciąż bez większych zmian. Kolejny test, taki bardziej brutalny może, e, no to jest cięcie drutu stalowego. Nie jest to coś, co powinniśmy robić nożem, no ale jak wiadomo, sytuacje są różne, może się coś takiego zdarzyć. Dlatego spróbuję każdym nożem po pięć kawałków drutu odciąć i zobaczymy, czy będą jakieś szczerby. Najpierw biedronkowy. Na krawędzi tnącej mamy jakieś takie niewielkie odkształcenia. Nie ma jakichś szczególnie widocznych szczerb, no ale są wyczuwalne. Trochę tutaj mamy tego odbłysku światła. Podobnie nożem z Lidla obcięliśmy pięć kawałków drutu i tutaj zauważyłem, że on wcinał się w ten drut o wiele agresywnie, o wiele szybciej sobie dawał radę z przecięciem tego kawałka. Wiem, że też to jest kwestia trochę podkładki, no ale w moim odczuciu nóż z Lidla sobie poradził nieco lepiej. Podobnie na krawędzi tnącej widzimy tylko jakąś taką małą, jedną, może dwie szczerby. Nóż z Biedronki się zachował jak na miększy nóż przystało. No i jednak tych trochę odkształceń ma na krawędzi więcej. I kolejny z takich brutalnych testów, no to będzie zmora noża z Biedronki. Żyłka do wieszania prania. Ma ona stalowy drucik we wnętrzu. Zobaczymy, jak z tym sobie oba noże poradzą. Jest w stanie akceptowalnym. Kilka dodatkowych szczerb powstało, ale nóż nie jest jakiś zmasakrowany. Jak w przypadku testu z drutem, nieco łatwiej się to cięło tym lidlowym, ale też jego krawędź podobnie nieco się nam wyszczerbiła. Następny test, taki dla noża składanego najmniej kulturalny. Spróbujemy sobie tą deseczkę każdym z tych noży przebatonować. Zrobię to przy nożu do połowy złożonym. Do tego testu założę sobie oczywiście rękawice. Bez problemu. Nóż z Lidla, podobnie. On ma taką inną blokadkę, tą z przyciskiem, więc to nie jest dla niego najlepsza sytuacja, bycie do połowy złożonym i rąbanym e, kijkiem, no ale zobaczymy.
Ze względu na ten taki smuklejszy szlif nieco się nam w trakcie rąbania zablokował. Ale oba z tych noży poradziły sobie z batonowaniem dobrze. Jedno, co chciałbym jeszcze jednak sprawdzić e, przy rozłożonym całkowicie nożu, no to czy nie pojawią się tam jakieś dodatkowe luzy, jeśli przebatonujemy ten sam kawałek drewna e, przy zablokowanym. Bez problemu.
I Lidlowy.
Jeszcze łatwiej. Lekko klika, ale takie luzy już były, zanim do tego testu podeszliśmy. Nóż z Lidla. Mam wrażenie, że klika odrobinę bardziej niż wcześniej. Taka dodatkowa próba. Czy da się tymi nożami krzesać z pręta żelazocerowego. Nóż z Lidla ma dość ostry kąt tutaj, czy raczej prosty, ale ostro wykończony. Nóż z Biedronki niestety trochę gorzej. Nie ma, nie ma on takiego ostrego wykończenia i jest on bardziej zaokrąglony z tyłu. Dlatego jeśli nam zależy na krzesaniu iskier w jakimś zestawie survivalowym czy coś, no to nóż z Lidla będzie nieco lepszy. No i na zakończenie ostatnia próba na papierze. Lidlowy radzi sobie niewiele gorzej niż na początku. W tych bardziej używanych fragmentach krawędzi tnącej, no to wiadomo, że natrafiamy na te szczerby. Tam, gdzie nie był jakoś używany, no to jest w porządku. Nóż z Biedronki trochę, trochę bardziej nam ten papier rwie, ale tego właśnie się spodziewałem, no bo jest on zauważalnie yy, miększy pod względem stali od tego Lidlowego. Ale ostrość roboczą mają wciąż, co jeszcze zobaczymy sobie szybko na sznurku. Czy uda nam się w jednym cięciu sznurek przeciąć? Bez problemu. I biedronkowy bez problemu. Tak więc jeśli chodzi o test noża z Lidla, noża z Biedronki, no to muszę przyznać, że całkiem mnie zaskoczyły. Nie był to jakiś super brutalny test, no ale wiadomo, codzienne zastosowania też z reguły nie są super brutalne. No i finalnie, jeśli miałbym komuś polecić taki nóż, to coś, co można mieć w zapasie, w samochodzie, w plecaku, no to myślę, że sprawdziły się co najmniej wystarczająco do takich zadań. Do E D C sugerowałbym coś odrobinę twardszego, bo po prostu będzie wymagało mniej ostrzenia na co dzień. Jeśli chodzi o test noża z Lidla i noża z Biedronki, to tyle. Dzięki za oglądanie i piszcie w komentarzach, co myślicie. To tyle. Cześć!